Podobnie jak w roku ubiegłym, czterysta osób jest zgłoszonych. Myślę, że tyle wystartuje. Dodatkowo oczywiście mamy biegi dla dzieci, Anwilki na start, w których pobiegnie około pięćset osób.
Myślę, że te biegi to było coś najlepszego w moim życiu. Rozwija aktywność dziecka i myślę, że to jest coś dobrego.
To jest dla mnie osobiście szczególna impreza, bo wspólnie z Markiem Wódeckim, z którym przed chwilą rozmawiałem, no właściwie pierwszą edycję robiliśmy w dwójkę, no a dzisiaj już jest szósta edycja. No ja, moja rola już jest zdecydowanie mniejsza przy organizacji tej imprezy, ale sentyment na pewno zostaje.
Jesteśmy na trwale związani z Włocławkiem, a więc działamy na rzecz lokalnej społeczności tam, gdzie są duże imprezy, również jesteśmy uczestnikami tych dużych imprez, więc poprzez sport również docieramy do naszych klientów, a więc jesteśmy dzisiaj tutaj razem z włocławianami i z mieszkańcami też okolicznych gmin, którzy w tym półmaratonie biegną. Fajnie, że dopisała piękna pogoda, że jest mnóstwo ludzi, a więc że ludzie poprzez bieganie właśnie spędzają swój wolny czas. Duża liczba naszych pracowników biega, jest dzisiaj również uczestnikiem tego półmaratonu, również reprezentacja dzieci naszych pracowników, między innymi moje dziecko dzisiaj też bierze udział w tym biegu, także cieszymy się, że tak dużo osób biega. Ja w, w Orlen Olimpiadzie też brałem udział, ale na dwadzieścia jeden kilometrów jeszcze nie czuję się na siłach, żeby wziąć udział. pięć to i owszem, ale yy, myślę, że dwadzieścia jeden przyjdzie jeszcze na to czas.
Podobnież co piąty Polak biega. Takie są w tej chwili wyniki badań, które w ostatnim czasie były zrobione. Aż się, krótko mówiąc, nie chce wierzyć, no bo to są olbrzymie, olbrzymie ilości biegających. Na pewno tych biegaczy widać na ulicach naszych, naszego miasta, widać w lasach, widać w parkach. No i pewnie widać też na biegach ulicznych, których jest obecnie, no, że tak powiem, bardzo, bardzo dużo. Dzisiaj się w całej Polsce odbywa kilkadziesiąt imprez tego typu, więc w ogóle zebrać frekwencję na takim biegu jest coraz trudniej.
Co jest takiego w tym bieganiu, bo jak widzimy zresztą na załączonym obrazku, biegamy rodzinnie, tak?
Biegamy. Znaczy ja w ogóle zaczęłam swoją przygodę z bieganiem, e, próbując się odchudzić, a potem no to już dalej, dalej się wciągnęłam, więc...
No właśnie, bieganie wciąga, można tak śmiało powiedzieć.
Tak, wciąga, wciąga, ale aczkolwiek takie spotkania jak tutaj e, bardziej motywują do działania. Później dalej chcemy trenować więcej i, i chcemy brać udział w takich spotkaniach jak te dzisiejsze.
Dlaczego biegamy? To jest bardzo dobre pytanie, dlaczego biegamy. No pewnie biegamy dlatego, że to jest właśnie niezrozumiałe, to wymaga wysiłku, zaangażowania, motywacji, ale daje super e, satysfakcję, a potem już endorfiny, które są po przebiegnięciu linii mety, nieważne, to jest kilometr, dziesięć, piętnaście. No i biegamy chyba też dlatego, że każdy przebiegnięty kilometr w czasie, nie wiem, pięciu, dziesięciu, dwudziestu to jest zawsze kilometr, to jest przyjemne.
Dzisiaj biegamy, żeby zdobyć czas e, jak najlepszy, czyli pobić e, swój czas, jakiś tam poprzedni, czy biegamy po prostu dla przyjemności, tak czy inaczej dla przyjemności, ale po to, żeby, żeby po prostu przebiec tą trasę.
Nie, nie, dzisiaj myślę, że to jest przede wszystkim dlatego, że bieg dlatego, że to jest Włocławek, moje miasto rodzinne i no głupio byłoby nie pobiec po prostu, no głupio, no. Niezrozumiałe byłoby nie pobiec w Włocławku, a jeżeli chodzi o, o czas, no nie nastawiałbym się specjalnie, dlatego że tydzień temu ukończyłem maraton warszawski, tak naprawdę to jest pierwszy mój start po, po maratonie warszawskim, ale maratonów nigdy więcej, to już wystarczy, dwa w życiu i koniec.
Bardzo dobrze, że co piąty Polak biega, ale to przyszło niedawno, bo w czasach, kiedy my startowaliśmy, to osoba biegająca po lesie, po parku, wszyscy się pukali w głowę. Dzisiaj całe szczęście, że już tak nie ma, że już dorośliśmy, że już wiemy, że ruch, że sport, że rekreacja to jest tylko samo zdrowie i dopinguję wszystkim, którzy wychodzą parę razy w tygodniu pobiegać, chociażby dopłatę pół godziny.
Co powoduje, że tak naprawdę tyle osób bierze udział w takich zorganizowanych eventach? Czy to jest sprawdzenie siebie, czy to jest próba bicia rekordów, jak pan uważa?
Ja myślę, że to jest sprawdzenie siebie, że rzeczywiście ci zawodnicy, którzy startują rekreacyjnie, oni mają swoje rekordy i kiedy poprawiają, są szczęśliwi, zadowoleni. Szkoda, że to się nie przekłada na sport zawodowy, bo jeżeli weźmiemy Mistrzostwa Świata i brak, absencja w ogóle zawodników w biegach długich z Polski, no to coś mówi, ale ja się cieszę, że jest ta rekreacja, że bardzo dużo ludzi biega i niech biega jak najwięcej. Bieg jest najprostszą formą ruchu, więc zacząć oczywiście nie Nie forsować od razu, bo nie wolno forsować. Natomiast spokojnie, kilka razy w tygodniu bym proponował, jeżeli nie bieg, to chociażby szybki spacer, bo szybki spacer też jest dobry, mniej troszkę, trochę obciąża stawy. Natomiast też jest dobry, wiadomo, żeby te, ten, ta krew szybciej pulsowała, pompowała serce krew, żeby to wszystko funkcjonowało, to trzeba się ruszać i bieg, las, park jest najlepszą tego formą.
To jest najbardziej dostępny sport dla przeciętnego człowieka. To znaczy nie potrzeba jakiegoś szczególnego sprzętu poza dobrymi butami, a daje i dużo satysfakcji i tak naprawdę człowiek walczy sam ze sobą, bo no, amatorzy raczej poprawiają własne czasy życiowe, a nie starają się wygrywać. No i przede wszystkim to jest taki, taka możliwość odpoczynku od tego, co się dzieje dookoła, od takiej szarości dnia codziennego, wyciszenia się i zrelaksowania bardzo takiego, a przy okazji dbamy o zdrowie, więc same plusy, minusów właściwie no, nie ma, więc nie dziwię się, że coraz więcej Polaków, Polek, Polaków, mieszkańców Włocławka również startuje, ale też ćwiczy sami dla siebie.